Rachuneczek za prądeczek.
Matko święta, no. No i czego pan się śmiejesz? Czemu pan drżysz jak ten osioł, no, z cudzego nieszczęścia?
Tak się wesoło pod nosem śmieje, bo prąd od jutra strasznie drożeje. Jak zaoszczędzić rodacy chcecie, srajta po ciemku sobie w klozecie.
Idź pan w cholerę, panie Edziu, idź pan w cholerę, no!
Wszystko się rozgrywa o lęk. Lęk pukał do drzwi. Poszła miłość otworzyć drzwi. Otwiera drzwi, a tam nikogo nie ma. Drodzy Polacy, to ważny komunikat. Cokolwiek teraz robisz, zatrzymaj się na chwilę. Rząd, który obecnie sprawuje władzę w naszym kraju, w trybie pilnym procesuje ustawę, która odbiera każdemu z nas to, co najcenniejsze. Naszą wolność, majątek i godność człowieka. Ustawa o mylnym brzmieniu o ochronie ludności cywilnej ma wejść w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapisy w niej zawarte jawnie ograniczają konstytucyjne prawa nas wszystkich, obywateli Rzeczypospolitej Polskiej. Pozwalają na wprowadzenie stanu nadzwyczajnego tylko na podstawie decyzji administracyjnej, poza konstytucją, na ograniczenie prowadzonej działalności biznesowej, a nawet zamknięcie mojej lub twojej firmy, uwaga, bez możliwości ubiegania się o adekwatne do strat odszkodowanie. Całkowite lub częściowe reglamentowanie dostaw towarów, czytaj ograniczenie ich dostaw. Przymusowe badanie lekarskie i inne praktyki medyczne. Wykorzystanie naszych domów, mieszkań oraz samochodów bez zgody nas, właścicieli. Przymusowe wyburzenia lub rozbiórki budynków. Wymuszone opuszczenie własnego domostwa. Ograniczenie w przemieszczaniu się. Prowadzenie zamówień publicznych bez przetargów, a zatem bez zasad rynkowych. To tylko niektóre niebezpieczne dla nas zapisy. Ludzie, którzy zasiedli w rządzie, zapomnieli, kim jest suweren i komu służą. Zapomnieli, że mają reprezentować interes swojego narodu. Czas im o tym przypomnieć. Apeluję, byśmy gremialnie wysłali do właściwego ministerstwa nasz społeczny sprzeciw. Pisma prawnicze są już przygotowane, zamieszczone w linku pod filmem. Wystarczy wydrukować i wysłać lub skopiować i wysłać mailem. Można to robić nawet codziennie, jeśli dość szybko sobie nie przypomną, kto tu rządzi. Polski naród, świadomy i zjednoczony ponad wszelkimi podziałami, ma siłę i moc, której nic nie pokona. Pamiętajcie, wolność mamy w sercach. Żaden dekret, żaden dokument, ani nawet ustawa tego nie zmieni. Od teraz nic o nas bez naszej zgody. Nadszedł czas wspólnego działania.
Kochani, Agnieszka Pawlik-Regulska, prezes Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności. Jestem po rozmowie z prezesem Stowarzyszenia Bronimy Munduru Jakubem Kuśpitem oraz jeszcze jedną osobą. Tak jak wiecie, rozmawialiśmy już o tym, że mają być rozdawane w szkołach, dystrybuowane tabletki związane z jodkiem potasu. Mamy już wyniki badań z laboratoriów. Te wyniki potwierdzają obawy, które mieliśmy. W tych tabletkach znajduje się grafen, ołów, rtęć, a także niezidentyfikowana trucizna. Myślę, że więcej jeszcze powie Jakub Kuśpit, który albo w tej chwili, albo przed chwilą, albo zaraz będzie też nagrywać live na profilu Bronimy Munduru. Do tego odsyłam. Pamiętajcie, że trzeba zachować spokój, nie brać żadnych tabletek. Przekażcie swoim najbliższym, tak jak potraficie. Wiecie również, że dzisiaj Białoruś zaatakowała Ukrainę. Wiecie również, że mamy ustawę o mobilizacji i wiecie, że trzeba łączyć kropki. Nie możemy dać się absolutnie wkręcić ani w wojnę, ani w sianie paniki. My, wolnościowcy, od dawna przewidujemy, że jesień będzie nas zaskakiwać. Wiecie też, że dzisiaj dokonała się zdrada, sprzedano nasze zasoby. To wszystko się niestety łączy. Myślę, że warto po prostu o tym wiedzieć, co się dzieje. Zachować spokój i nie panikować, ale być świadomym, że a może stan wyjątkowy zostanie wprowadzony. Nie wiemy tego. Może nie. Natomiast to może się dziać teraz. To może się dziać już. Może ktoś nam odciąć internet, połączenia telefoniczne, więc przekażcie to swoim bliskim. A przede wszystkim zachowajmy spokój i bądźmy ze sobą razem. Nie dajmy się wkręcić. Odsyłam Was do nagrania Jakuba Kuśpita, prezesa Stowarzyszenia Bronimy Munduru. Myślę, że o tych tabletkach jeszcze będzie głośno niebawem w różnych innych kręgach. Trzymajmy się razem i nie dajmy się. Pozdrawiam Was serdecznie.